Oh my God!
Tak, to Mariusz, tak, to druh. Mój druh. Dobra. Pierwszy rok chodziłem za Oliwią. Drugi rok chodziłem. No i pomiędzy drugim a trzecim, jak się odważyłem i jesteśmy dzisiaj tutaj teraz razem wszyscy.
Oliwia to najpiękniejsza dusza, jaką spotkałam w życiu. Nie znam nikogo równie empatycznego, mądrego, delikatnego, a przy tym tak silnego.
Tak, no to fakt, że też nas wspólny sport połączył, czyli pływanie i Citizen w Poznaniu.
Wychodziłem tutaj z budynku, wpadłem w kałużę, woda mi się nalała do butów. Dzisiaj były takie atrakcje, wszyscy wiecie.
Janek. Z Jankiem dopiero tak naprawdę zrozumiałam powiedzenie, kto się czubi, ten się lubi.
Lewy tutaj coś kolega. <laughs> Tanio i dobrze.
Po czym wychodzimy z domu, niebo niebieskie, słońce i pomyślałem sobie znowu, to się dzieje naprawdę.
Znaczy najpierw pływanie, potem po pływaniu herbatka, potem śniadanie. No i tak się wślizgnąłem.
No stary, kawalerski był super.
No.
Ja, Jan, biorę ciebie, Oliwio, za żonę.
Ja, Oliwia, biorę ciebie, Janie, za męża.
My mamy poczucie, że zyskaliśmy, że mamy córkę po prostu.
I ślubuję ci miłość, wierność
i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Bierzemy ślub. Będzie ślub?
Będzie ślub.
I need to know what's life made of. You got the answers, I got the questions. You be the teacher, I'm ready for a lesson. I know you better than you know yourself. I know deep down you're a bevy of wealth. But believe, and it's gonna come true. I'll be praying for me and for you.
This is the rhythm that we rock to. This is the rhythm that we rock to. This is the rhythm that we rock to.